Dobry wieczór, witajcie w kolejnym odcinku Poezji w szkole. Wiem, że w niektórych szkołach egzamin ósmoklasisty jest jeszcze sprawdzany, szczególnie jeżeli chodzi o język polski. Dlatego pomyślałam, że trochę pierwszy raz porozmawiamy sobie wprost o zadaniach, które w tym roku Centralna Komisja Egzaminacyjna zdecydowała się zaproponować ósmoklasistom, którzy przystąpią do egzaminu w najbliższej sesji wiosenno-letniej. I mówię tutaj o arkuszu O P O P sto, czyli tym standaryzowanym arkuszu dla wszystkich uczniów bez dostosowań oraz z dostosowaniami związanymi z, ze wskazaniami poradni psychologiczno-pedagogicznych, szczególnie tutaj mówię o opiniach. I mówię o zadaniu piątym, w którym tworzący arkusz poprosili zdających o wskazanie lektury obowiązkowej, czy bohatera lektury obowiązkowej, która, który podróżował i ta podróż tego bohatera nauczyła czegoś cennego. Należy podać tytuł, auto, tytuł lektury, bohatera lektury oraz uzasadnienie wyboru z przywołaniem sytuacji z tej lektury. Tak więc e, chciałabym krótko właśnie o tym zadaniu, ponieważ e, nie, e, odnosząc się do, e, do e, arkusza ocen, do proponowanych odpowiedzi, chciałabym powiedzieć, że przede wszystkim wskazałabym tutaj takie lektury jak Opowieści z Narnii, to byłby mój pierwszy typ. Drugi typ to oczywiście opowieść wigilijna i tutaj ta, te podróże oczywiście trzeba by było odpowiednio zdefiniować i wskazać, na czym one polegają. Kolejna lektura to oczywiście Mały Książę czy Latarnik. Do tego może jeszcze syzyfowe prace i tak naprawdę gdyby ktoś z Was zdecydował się na Kajka i Kokosza, to trzeba by było tutaj też pomyśleć o tym, jakie wydarzenie przywołać z lektury. Natomiast myślę, że też nie byłaby to zła odpowiedź, zła, zły przykład, bo Wiemy o tym, że Mirmił podróżował do szkoły latania, by nauczyć się latać i oczywiście dało mu to sporo odwagi później w pokonaniu zbójcerzy, w ostatecznym ich pokonaniu. No i oczywiście, prawda, późniejszy przydomek, który zyskał na uczcie po, po tej podróży, też w jakiś sposób oddaje charakter tego, tej wartości dodanej, zdobytej dzięki podróży. Natomiast w przypadku opowieści z Narni, czy opowieści wigilijnej, czy właśnie Małego Księcia, czy Syzyfowych prac, a do tego oczywiście tutaj jest jeszcze kwestia pana Tadeusza, fragmentów Księgi Pierwszej, gdzie jest mowa o panu Tadeuszu, Tadeuszu Soblicy, który uczy się w, w mieście, studiuje <clears throat> i to też jest ważna kwestia. Później oczywiście wiemy, że wyrusza i zaciąga się do wojska. To też jest dosyć ważna kwestia, która jest taką, obie te podróże są podróżami dorastania, dojrzewania. Także wiemy, że szczególnie zdefiniowana podróż tak bardzo nietradycyjnie, niestandardowo w Dziadach części drugiej zbliża się może troszeczkę do podróży w czasie opowie- opowieści wigilijnej. Na pewno jako podróż w czasie nie można by było zdefiniować przygody opowieści z Narni, bo tutaj jest to po prostu przekraczanie granic wyobraźni i granic realności. Więc to jest troszeczkę inna podróż niż to jest podróż wyobraźni, a opowieść wigilijna jest raczej podróżą w czasie, czyli jest po prostu odnosi się czy bazuje na pojęciu historii, a opowieści z Narni na takim współistnieniu tych dwóch światów, o których jest mowa w powieści Lewisa. Więc czego nauczyła? No, mogłabym powiedzieć, że warto, warto przytoczyć tutaj postać, przywołać postać Edmunda, który przede wszystkim jest taką postacią tutaj wywoławczą, który nauczył się być dobrym, bo było w nim wiele egoizmu, wiele złości, takich negatywnych emocji i ta podróż udowodniła mu, że może być po prostu dobrym, dobrym człowiekiem i że dobro wygrywa ze złem. Chociaż to zło czyha na każdego człowieka tak naprawdę wszędzie i niespodziewanie może nas zaczarować. Jeżeli chodzi o opowieść wigilijną, tutaj również mamy naukę dobra, ale też naukę pomocy, pomocy innym ludziom i współbycia z innymi ludźmi. Oczywiście te dwie powieści, te dwa dzieła <clears throat> różnią się, bohaterowie tych dwóch dzieł różnią się wiekiem, ale jest coś, jest jakiś wspólny mianownik, to znaczy również dobro, którego można, do którego można powrócić, do którego można się nauczyć. Kolejna to jest, to są Dziady i tutaj mamy również szczególnego typu po, podróż, podróż duchów. Duchy podróżują, żeby nauczyć się tego, czego nie zdążyły nauczyć się za życia. Oczywiście takie duchy jak duch złego pana nie mają już szans na, na przebaczenie, ale są duchy, które mają taką szansę i warto o nich pamiętać. Też tutaj te duchy niejako zmuszone są do tego, żeby, żeby tę podróż odbywać. I jest to jednocześnie podróż za karę, ale też właśnie podróż, która, podczas której muszą nauczyć się, ostatecznie muszą przeprosić się sami z sobą i z ludźmi, bo nawet jeśli nie zaznają nigdy spokoju, to muszą przyznać się do winy. I to jest podróż w jakiejś mierze też pouczająca. Dalej, Mały Książę, podróż, dojrze-, podróż o dojrzewaniu, podróż, w której ceną jest dojrzewanie, podróż, która jest wyborem własnym, podróż, która wreszcie uczy, że Jesteś odpowiedzialny za to, co oswoiłeś i od tego, jak od śmierci nie ma, nie ma ucieczki. Więc oczywiście jest w tym, jest tutaj pewna niejasność i tak naprawdę otwarcie na każdego czytelnika, czy ten powrót jest, czy to wzięcie odpowiedzialności jest własnym wyborem, czy nie, ale no, wielka literatura stawia więcej znaków zapytania niż kropek czy wykrzykników, tym bardziej. Później oczywiście Latarnik. Latarnik, który jest dziełem o podróży koniecznej, podróży, która musi się wydarzyć, która była spowodowana siłami wyższymi i niezależnymi od człowieka w zasadzie, chociaż można by pomyśleć, że, <clears throat> że jednak zależnymi. To jeśli mówimy o kwestii wolności, którą, o którą walczy każdy, każdy człowiek, to, to wydaje się, że ta podróż tutaj jest taką opowieścią o życiu jako podróży, wiecznej podróży i wiecznym, wiecznym tułactwie, co w jakiś sposób w zakończeniu uzyskuje taką pozytywną, pozytywny oddźwięk i nadzieję na może szczęście, choć nie wiemy jak długie. No i wreszcie Syzyfowe prace. To jest podróż przez życie z jednej strony u Marcina, no bo widzimy go na różnych etapach jego życia, aż do momentu zdania matury, od dzieciństwa. I ta podróż pełna jest zawirowań i um, przemian wewnętrznych bohatera, zmagań z, ze własną słabością, z pochodzeniem, z warunkami społecznymi, politycznymi, z tym, co zewnętrzne wobec bohatera i niezależne od niego, a jednocześnie walka o to, że jednak w jakiejś mierze jesteśmy zależni, ten los nas jest zależny od nas samych, nasz jest zależny od nas samych i, yy, i chyba ta podróż uczy go właśnie tego, uczy go niezależności yy, i yy, poszukiwania ludzi, którzy, poszukiwania ludzi, którzy, którzy są bliscy, którzy mogą stać się bliscy. Nie tyle światopoglądowo, co mentalnie, myślowo, filozoficznie może nawet. To jest właśnie taka podróż i wydaje się, że to nie jest podróż, która nie może się udać. Więc w jakiejś mierze też zyskuje pozytywny, pozytywny oddźwięk. Także to tyle. I na koniec ten pan Tadeusz wreszcie. No oczywiście tutaj ja bym zwróciła uwagę na postać Tadeusza Soplicy, ale też Jacka Soplicy, dla którego podróż jest podróżą z wyboru, ale też podróżą um, odzyskiwania siebie, um, swojego um, ja, albo poszukiwania wręcz dopiero swojego ja, tak jakby wychodzenia z dzieciństwa w wieku dojrzałym już, radzenie sobie z pewnym opóźnieniem, opóźnieniem w dojrzewaniu, podróż jako, jako etap życia konieczny, jako doświadczenie konieczne w zdobywaniu dojrzałości, dojrzałości psychicznej, emocjonalnej i też światopoglądowej Jacka Soplicy. Także myślę o tych dziełach. No oczywiście też warto pamiętać o mitach i w tym sensie zarówno o Tezeuszu, jak i o Heraklesie, jak i o Dedalu i Ikarze, jak i o Demeter przecież, Syzyf, czy, czy inne mity, choćby o wychowywaniu Zeusa. Tutaj do, dostarczają nam ciekawych może wniosków i spostrzeżeń. No i oczywiście biblijne opowieści. Ta druga odnoga źródeł europejskiej kultury to oczywiście mit o stworzeniu człowieka i wygnaniu go z raju.
czy przypowieść o miłosiernym Samarytaninie na pewno oraz o, o talentach też ważna, ważna rzecz. Myślę, że również tutaj można pomyśleć o przypowieści o synu marnotrawnym. To są wszystko dzieła, w których, jak widać, jest ich dużo, w których występuje podróż, która okazuje się być doświadczeniem kształtującym dla bohatera, czy też przekształcającym go w zupełnie inną postać. Także jest z czego wybierać i myślę, że myślę, że nie mieliście, mam nadzieję, że nie mieliście problemu z wyborem takiej lektury, która rzeczywiście w sposób oczywisty i w sposób oczywisty, jasny, klarowny i nie, nie do podważenia pomogła Wam stwierdzić, że rzeczywiście ten bohater i ta, i ta, post, ta, ta, ta postać i ta sytuacja rzeczywiście są realizacją tego, są adekwatną do, do zadania odpowiedzią na, na motyw podróży bohatera jako doświadczenia kształtującego. Ważne, żeby pamiętać o tym tutaj w tych zadaniach o wskazaniu sytuacji. Tu będę przypominać o tym, bo to pojawia się i w wypracowaniu, i w, w tym zadaniu takim, gdzie trzeba wskazać bohatera innej lektury niż przytoczona w teście na początku. I na przykład taka odpowiedź, że Mały Książę podczas spotkania z lisem dowiedział się, co to znaczy oswojenie i dzięki temu zrozumiał, że róża jest dla niego wyjątkowa i że nie ma innych róż takich, chociaż jest wiele, jest odpowiedzią poprawną, ale może warto też pogłębić, gdyby to taka odpowiedź miała miejsce w rozprawce, że w zasadzie tutaj ta nauka, którą wywiódł Mały Książę z, z tej podróży po planetach i z przebywania na Ziemi, to to przede wszystkim, że e, ogólnie rzecz biorąc, że przyjaźń jest czymś, e, co potrzebuje czasu i e, że przebywanie chwilowe i jedno spotkanie na planecie w zasadzie nie, nie, nie pomoże nam, nie jest w stanie nam pomóc Poznać kogoś tak, jak poznaje się, tak jak się zna prawdziwego przyjaciela, który, w którym ta przyjaźń dojrzewa, kiełkuje najpierw, później dojrzewa, rozwija się i jest po prostu taką piękną, rozwiniętą różą, która cieszy, która pozwala odczuwać radość z tego, że po prostu jest. Życzę Wam dobrego drugiego dnia świąt, w zasadzie pierwszego i drugiego, bo dziś Wigilia, a ja pomyślałam, że po prostu się do Was odezwę, bo mam już taki chyba rytuał, tradycję, że w Wigilię wieczorem zasiadam po powrocie z kolacji jeszcze do odezwania się do Was po tym dłuższym okresie nieobecności przedświątecznej, przednoworocznej. Wesołych świąt.